No i taki wieczorny koncert ropuch zielonych. Dwa samce się teraz odzywają, a nad nimi kos śpiewa. Zaczął padać deszcz. Pewno będą tutaj śpiewać przez całą... O, teraz. Będą tu śpiewać przez całą noc, czekając na samicę. Zobaczymy, zobaczymy, jaki będzie efekt tego. Jeśli się jutro przespaceruję po dnie. No właściwie w zeszłym roku to dwa dni później po godach, po rozpoczęciu godów już były pierwsze sznury z krzeku. Także wam spróbuję pokazać.